No i chyba wystartowało w końcu. Co za problemy, ale teraz się wyżyjemy grając zabójcą. Tam wczytuję wszystko, co możliwe. Pyk, pyk, pyk i cyk. Nagrywam, nagrywam. Dobra. O! Dzienne rytuały. Nieważne. No, weźcie mi tego dziada stąd. Dobra. Ocalały mnie, gramy zabójcą. Dobra, i niech będzie... Niech będzie ten. Jestem gotowy i czekam na was. Poziom dziesiąty łowczyni. Coś, coś laguje trochę. No i dość szybko, dość szybko, jak na tą godzinę. I kto tu pierwszy? Dziadek, dziewczyneczka, chłopaczek i dziewczyneczka. <laughs> Aha, dobra, jestem gotowy. Cyk, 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 dawajcie, gotowość. Poustawiajcie sobie, co tam chcecie. Tak was załatwię. czterdzieści pięć sekund, ale może wcisną. O, jeszcze nie są gotowi. Nie wiedzą, z kim będą mieli do czynienia. Grzeją się przy ognisku. Dwie osoby w gotowości, jeszcze dwie. Ja już jestem gotowy. Lub gotowa łowczyni. I, i zaczynamy. <laughs> I teraz nie wiem dlaczego rozpocznie się wczytywanie gry, które trwa, trwa i trwa. Łapa. Dobra, ja w międzyczasie sprawdzę, kto tu mi wydzwania. I ładuje się. Podpowiedzi ciekawe można poczytać sobie. Ja sprawdzam, czy ktoś jakieś pozdrowienia wysyła. Nie. A wiecie dlaczego nie? Bo to nie jest live. <laughs> Tylko nagranie. I nawet nie wiem, czy nagrywa mój głos. Dowiem się dopiero, jak skończę.
Mapa Blada Róża, nie, bagienne rozdroża chyba. Więc ta postać, którą gram, to ma taki minus, że ona sobie śpiewa. Na słuchawkach to słychać. I, i, i inni to słyszą, czyli cztery osoby. Ja tą postacią widzę, gdzie są, yy, gdzie są te sprzęty, które ta czwórka osób ma naprawiać. Ogólnie to jestem słaby w tym temacie, ale może kogoś pyk, dziabniemy. Jeszcze możemy rzucić tym toporem, mamy ich pięć. Pięć, tak. No, pokażcie się. Teraz jest akcja, nie będę gasić światła, ale może by było lepiej widać. O, coś, coś słyszę. Na słuchawkach zdecydowanie lepiej się gra, bo słychać coś. O, może ktoś tu się tutaj schował, zobaczmy. Nie ma. Ciągle jakieś dźwięki słychać. O, tutaj, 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 tutaj ktoś jest. Grając zabójcą mamy takie trochę podpowiedź. O, jest ten dziadek. Toporem go. Ha, dostał. Jeszcze raz. Ha, ha, ha. I gdzie on jest? Tutaj. Ktoś tu biegnie chyba. Podnieść dziada. I wieszamy, wieszamy. Gdzieś tutaj było. Dobra, masz, cyk. I topora dziadu, ty z tym papierochem. Przestań palić te papierochy. Dobra. Bierzemy się za następnych. Ten tutaj wisi. Już go pomału tutaj zżera. Poczekamy, aż przyjdą go uratować. Tu się schowamy. A jakoś dał się łatwo złapać. No, no, przyjdzie ktoś po niego, czy nie? A, tutaj ktoś jest. Tutaj. No dobra, może poczekam. Pozbędziemy się chociaż jednego, bo tam dobiegnę, to oni go tutaj zdejmą. A tutaj już piekło go za chwilę pochłonie.
Teraz gra mu takie kółko się obraca i musi, musi wybierać prawidłowo, bo jak nie, no to będzie go tak kuło. Kilka razy jak przegra, no to po nim. A coś tu biegnie, dobra, mamy. Oberwała. Tamten już poleciał sobie do nieba. A ta osoba gdzieś mi tutaj uciekła. Ale widzimy jej krew, która zniknęła. Dobra, no są osłabieni. Ale też jeden ten reaktor udało mi się uruchomić. Dobra, tutaj widać, że jest jakaś krew. Tu będzie. Nie ma. Jak nie ma, no to wtedy akurat ta postać bierze sobie topór do rzucania. Nawet jak weźmie jeden, to uruchomię do pięciu. Dobra, tutaj, tutaj ktoś. A nawet jak nie, to popsujemy. Możemy popsuć. Dobra, tu następny. Zostały im trzy i uciekną. A gdzie to? Tu, tutaj. To zobaczymy tu. A może tu? No fajnie, co nie? Ale nie będę mówić, żebyście dawali jakieś łapki czy tam subskrypcje, bo to w ogóle bez sensu, jak to słyszę na innych kanałach, to po prostu jakieś proszenie się, błaganie o jakieś tam klikanie łapek w górę czy, czy subskrybowanie. Nie będę się zniżał do tego poziomu. Nie, no żartuję. <laughs> Kto tam chce, to niech sobie mówi, co tam chce. Świetnie, co? Ja się prosić nie będę. O, jeszcze dwa. No bo dobra, zaba- zabawię się, może to faktycznie działa. Dajcie lajka, dajcie suba. Słuchajcie, super filmik, wbijamy dziesięć tysięcy lajków w górę, subskrypcje do miliona. Dawajcie z siebie wszystko, polecajcie, udostępniajcie znajomym, sąsiadom, babciom i tak dalej. Kogoś tutaj słyszę, a to chyba ognisko.
Że dawajcie te łapki w górę, po prostu dostanę po miesiącu podsumowanie kanału, to oszaleję ze szczęścia. O, tutaj widzimy jakąś taką krew, chyba świeżą. Zostały dwa, a tutaj może ktoś będzie. Nie ma. Nie ma, toporu też nie zabrałem. Tu jest jeszcze do uruchomienia ten reaktor. I tutaj ktoś przyjdzie, bo inaczej nie uciekną. Tu mogą mnie załatwić tym gównem. Jezu, ta muzyczka mogłaby być słyszalna dla nich, a nie dla mnie, bo cały, cały czas te jęki. Co my tu mamy? Ten dziadek to już tam poleciał. Jedna osoba jest zraniona, nie wiem czemu jeszcze nikt nie uleczył. Także jest na jednego strzała. Właśnie tak. A dwóch jest w pełni sprawnych. I oni się... No właśnie. I oni tam teraz ktoś tu... Zostały te dwa reaktory. Czy jak to tam te gówno się nazywa? Dobra. Spróbujemy rzucić. <laughs> Udało się. Spacja i szukamy hak. Hak, hak, hak. Nie jestem w tym dobry, ale tu jest hak. A masz. Chciałem coś powiedzieć, ale nie będę przeklinał. Eee, dawajcie suby. Łapki w górę. Nie, nie, nie. Tu ktoś się przyjdzie uratować. To nic nie daje, oprócz fajnego efektu. No, coś ta gra im nie idzie zespołowo. A mi idzie zajebiście. Dobra, bo też jeszcze dadzą mi te... Co, uciekło? Nie. Pod koniec gry mi dadzą negatywne oceny, że tutaj nie dałem im szansy grania. Trudno, raczej uciekną, bo został ostatni chyba tutaj na górce. Zaraz tam pójdziemy.
No, dobra jest, dobra jest, walczy, walczy długo. Dobra, ktoś ją uwalnia. Jeszcze raz. Dobra. No to ten, co chciał ją uwolnić, to uwolnił, ale sam za-, zawiśnie. Dobra, bo oni mi tu pójdą uruchomić ten, ten sprzęcior. I uciekną z mapy. To był ten w ogóle? No tak. Tam się, tam ta osoba się uleczyła. Dobra była, bo generalnie już miała prawie końcóweczkę, tylko dobrze walczyła z takim kółkiem kręcącym się i klikała w odpowiednim momencie. I jak on ma tutaj nazwę? Minecraft? Dobra, nie wiem jak to zrobili, ale uciekają. Próbujemy ich dorwać przy wyjściu, chyba, ale dwa są jakieś. To się... Nie wiem, o co chodzi dokładnie. Nie, co to było? Generalnie nie umiem w to grać, ale dawajcie suby, lajki, wbijamy tam do miliona, nie? Dobra, tu jest jedno wyjście, tu trzeba wcisnąć. A ja mogę też otworzyć bramę? A, ja mogę też otworzyć bramę. No dobra, to otworzyłem wam bramę. I to od razu, bo jak się gra tą postacią, którą otwiera, no to zapala po kolei te światełeczka. O, jesteś, cześć! Cholera, ale sprytna baba. Tu już topór nie przychodzi, bo tutaj ja już nie mogę przejść. No trudno, no. Dwie osoby, jeszcze jedna została. Ale że oni mi tak śmignęli. No ta ostatnia osoba może uciec jeszcze w jakimś losowym miejscu. Tworzy się taki otwór. Jak to się nazywa? No dziura tam w ziemi może uciec sobie. I pewnie szuka tego. Chociaż ja na jednego strzała i tak nie załatwię jej. Musiałbym dwa razy, więc i tak ucieknie. Chyba żebym rzucił toporem.
Może gdzieś tu jest, trochę się odsunę. A tam jest chyba drugie wyjście. Tam co teraz świeci na wprost. W sumie nie wiem, po co ja im to otwierałem. Chyba żebyście dawali lajki, suby. No dobra, uciekła. Także przegrałem chyba, ale coś tam punktów nabiłem. Brutalny zabójca i to by się zgadzało. No, wbiłem sobie coś za trzydzieści tysięcy. Ry- rytuał topora. Wow. Ktoś mi coś napisał. E, Eze. Nie wiem, nie mogę pisać. Otwórz to, tak. Ukończono wszystkie dzienne rytuały? Jak to możliwe? Samo się wbiło. No, co my tutaj mamy? A. Do trzynastego dojdzie? Nie dojdzie. To był dobry gracz. Nie wiem, kto to był, ale no, widać, że ma najlepsze rzeczy pozałączane. Także damy tutaj łapę w górę. Damy wszystkim łapę w górę. Fajnie, fajnie grali. Wy też dawajcie łapkę w górę. To się robi tak, że się naciska i tu i już jest łapka w górę. Sobie nie mogę dać, więc wy mi dajcie. <laughs> Dobra, ja kontynuuję i się żegnam. Pozdrawiam. Nie zapomnijcie dać suba, nie? Jak się to wyłącza?